Cześć, z tej strony Kwiatek, a w dzisiejszym filmie, tak jak widzicie po tytule, będziemy omawiali, w jaki sposób polskie serwery Minecraft obchodzą albo łamią regulamin samego Mojangu. Ale jeszcze jako że jesteśmy na początku, pamiętajcie, że każda łapka w górę równa się jeden dzień wakacji więcej, także wiecie, decyzja należy do was, a ja już nie przedłużam. Dobra, bo przydałoby się wyjaśnić, czym tak właściwie jest ta eula. Mianowicie są to zasady, jakich absolutnie wszystkie serwery Minecraft powinny przestrzegać, przynajmniej w teorii, ponieważ w razie łamania którychś z zasad może zostać zamknięty nawet cały serwer, czy wyciągnięte konsekwencje prawne wobec niego. Lecz prawda jest taka, że bardzo często są to martwe przepisy, które są łamane na 99% serwerów, nie tylko w Polsce, a na całym świecie. Także to, o czym będę dziś mówił, to nie jest jakiś atak w stronę tych serwerów, które robią te rzeczy, ale bardziej jako taka ciekawostka. Ogólnie to jest lekki problem z tym całym regulaminem, ponieważ jest on napisany bardzo ogólnie i ciężko jest powiedzieć w 100% pewności, jaki podpunkt czego dotyczy, także jak coś, to możecie mnie poprawiać do woli. Pierwszą z takich kwestii jest na przykład temat kochanego przez absolutnie wszystkich graczy pay to win, ponieważ jak możemy przeczytać, serwery nie mają prawa dodawać itemów, które są do zdobycia tylko i wyłącznie za pomocą fizycznej gotówki, które dawałyby nam jakąś niesprawiedliwą przewagę nad innymi ludźmi, którzy nie chcą wydawać hajsu. Chodzi tutaj m.in. o takie rzeczy jak na przykład zwiększony drop surowców, komendy typu ukośnik fly, ukośnik TP, ukośnik heal, szybszy dostęp do rzeczy, czy nawet kity. No i jakieś mega OP rzeczy, typu miecz ostrość 20 albo brush. Lecz można to obejść w bardzo łatwy sposób, a mianowicie wystarczy zrobić tak, że zdobycie tego przedmiotu będzie w teorii możliwe, a w praktyce bez zapłaty możecie sobie o nim co najwyżej pomarzyć. Wystarczy wpieprzyć go do skrzynek z szansą 0,01% szansy na drop i sprawa załatwiona. Choć niektóre serwery nawet nie robią tego i po prostu mają w to wywalone. I też jakoś im się nie dziwię. Ogólnie według tego, co można doczytać, najlepiej to byłoby po prostu sprzedawać same kosmetyki, do czego zaliczamy na przykład prefiksy na czacie, dostęp do specjalnych lobby, zmiana koloru niku, gówno komendy pokroju ukośnik HUD, dzięki czemu możecie założyć jakiś blok sobie na łeb, albo zwierzątka, o ile nie dają żadnych perków na przykład. Drugą taką śmieszną sprawą jest to, że według oficjalnych zasad każdy serwer powinien wpuszczać do siebie tylko i wyłącznie osoby z kontami premium, czyli to, co macie na przykład na Hypixelu. Naprawdę bym dużo dał, żeby zobaczyć, jak wyglądałaby nasza rodzima scena po wprowadzeniu takich zmian. Przecież niektórym serwerom liczby spadłyby kilkukrotnie w przeciągu kilku sekund oraz zostałby rozwiązany problem multikont na wszystkich serwach. Jakie to proste. Ale no też nic dziwnego, że za bardzo Microsoft nic z tym nie robi, bo mimo wszystko lepiej dla nich mieć jedną osobę grającą na spiraconym launcherze niż żadnego. Albo żeby poszedł do konkurencji, bo tak jest przynajmniej szansa, że kupi w przyszłości. Czas przejść do ciekawszych rzeczy, a mianowicie hazardu, coś co przecież każdy kocha, oraz ogólnie tematu skrzynek na serwerach, bo co nie jest ciężkie do przewidzenia, hazard jest zabroniony w Minecrafcie, tylko że pojawia się małe ale. Żeby to wytłumaczyć, muszę się wspomóc filmem, który widzicie teraz na ekranie, ponieważ możemy tam zobaczyć, że skrzynki mogą być dostępne pod warunkiem, że są tam tylko kosmetyczne itemki. Jeżeli pojawiają się tam na przykład itemy do bicia, to nie mogą one mieć żadnej niesprawiedliwej przewagi nad rzeczami, które jesteśmy w stanie zdobyć jako zwykły gracz. Oraz najważniejsze, czyli że jesteśmy w stanie zdobyć klucze do każdej skrzyni poprzez granie na serwerze. Zatrzymamy się na chwilę na tym punkcie, ponieważ można to bardzo łatwo obejść. Zresztą pewnie wielu z was to nawet zauważyło podczas gry, tylko mogło być nieświadomym. Także jestem już na dosyć popularnym serwerze Anarchia. Jak widzimy, mamy tutaj skrzynkę AFK, zobaczmy, co z niej można dropnąć i mamy tutaj klucz do skrzyni epickiej oraz rzadkiej. Teraz weźmy sobie rzadką skrzynkę, no i mamy tutaj oczywiście klucz do epickiej oraz piekielnej skrzynki. Więc po prostu wystarczy dawać w każdej skrzynce kluczyk, który umożliwia otwarcie skrzynki jeszcze lepszej. No plus macie jeszcze zawsze opcję rynku serwerowego. W ogóle bardzo dużo osób po moich ostatnich filmach pisało do mnie na Discordzie, że na przykład to, że serwer wymaga od was posiadania AnyDeska lub TeamViewera, jest niezgodne z EULą. Nie za bardzo jestem w stanie znaleźć coś, co by mogło się pod to podpinać, także jeżeli moglibyście mi pomóc, to byłbym bardzo wdzięczny, ponieważ serio, czytałem to dwa razy i no nie wiem w sumie za bardzo, jako co to mogę zakwalifikować. W dodatku nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś na wszystkich serwerach było coś takiego jak strefy dostępne tylko dla VIP-ów, że mieliście tam na przykład jakieś lepsze rzeczy, to się znajdowało na spawnie. Już nie pamiętam, ile lat czegoś takiego nie widziałem, ale z tego co rozumiem, również łamie to te zasady, bo możemy przeczytać, że dostęp nie może być ograniczony oraz kontrolowany bezpośrednio ani pośrednio przez gracza będącego właścicielem lub mającego dostęp do treści produktów lub usług poza grą, albo któreś te podpunkty. Niestety wszystko trzeba peryfrazować, bo nie mogli tego ludzkim językiem napisać, tylko takim typowym, regulaminowym, żeby było wszystko prawnie poprawne, ale masło maślane. Dobra, ale przyszła pora na mój chyba ulubiony podpunkt z tych wszystkich, ponieważ dotyczy on ogólnie wszystkich serwerów GenCash, Cashblock i tak dalej. Szczerze mówiąc, to nie miałem zielonego pojęcia o tym, że coś takiego w ogóle istnieje, ale trzeba przyznać, że jest to dosyć zabawne. Chodzi mi o ten fragment. Użytkownik może zarabiać pieniądze, pobierając opłaty za dostęp do serwera poprzez sprzedaż i używanie wirtualnych walut w grze, o ile nie mają rzeczywistej wartości i nie mogą być wypłacone, użyte, przeniesione na inne serwery ani przeliczone na inne waluty. Czy tylko mi to coś przypomina? I to swoją drogą też tłumaczy te dziwne zapiski w regulaminach serwerów, które mówią o tym, że na przykład VPLN jest walutą całkowicie wirtualną i stanowi wyłącznie jednostkę wartości na potrzeby rozgrywki na serwerze. I że nie ma ona zastosowania poza serwisem i nie stanowi rzeczywistego środka płatniczego.
To się tak idealnie wpisuje w definicję tych śmiesznych VPLN, które możemy wydropić na tych trybach, że no to nie może być przypadek. Jeszcze taki jeden bonusik, ponieważ chyba każdy wie, że nasi piękni polscy youtuberzy minecraftowi za bardzo nie lubią oznaczać jakichś współprac z serwerami, no bo po co? Ano po to, bo na samym końcu możemy przeczytać: wymagamy od wszystkich influencerów, na przykład na YouTube, promujących serwer, ujawnienia ich relacji z użytkownikiem. Czyli w skrócie po prostu jest to obowiązek oznaczania współprac. Już nawet pomińmy fakt, że sam UOKiK w Polsce tego wymaga, to tylko taki mały szczegół. Nieważne, czy dostaliście za to 5000 zł, 50 czy rangę VIP. Tak a propos youtuberów jest jeszcze jeden bardzo ciekawy podpunkt, a dokładniej możemy przeczytać, że niedozwolone jest nagrywanie filmów ani robienie streamów, których celem jest reklama lub promocja produktów bądź usług niezwiązanych z Minecraftem. Także tyczy się to tak naprawdę wszystkich cheat klientów czy innych rzeczy. No więc co mogę wam więcej powiedzieć? Widzimy się w więzieniu, I guess. Obiecuję wam zrobić vloga. Będę testował więzienne żarcie oraz pokazuję, jak bardzo niepoważny jest to regulamin. Jest też jeszcze jedna kwestia, dosyć popularna. Chodzi dokładnie o sprzedaż unbanów. Naprawdę nie jest ciężko znaleźć serwisy oferujące taką możliwość. Czasami niektórzy właściciele postanawiają pójść o krok dalej, jak na takim jednym ścieku, <clears throat> sorki widzowie, sorry za kaszel, gdzie na przykład aby dostać unbana trzeba zakupić 2 razy harmonię. Zresztą sami zobaczcie na ten idiotyczny opis. Od razu widać, że coś jest nie tak. Też żeby nie było, czasami zdarza się, że Mojang postanawia zareagować w którejś z podanych wcześniej kwestii, ale jest to naprawdę rzadkie. Starałem się coś znaleźć na temat jakichś polskich serwerów, które mogły mieć nawet w przeszłości jakieś problemy związane z tym regulaminem, ale nic takiego nie byłem w stanie znaleźć. Także jeżeli wy wiecie coś więcej, to możecie się podzielić w komentarzu, ja z chęcią sobie poczytam. I takim pięknym, pozytywnym akcentem możemy skończyć ten materiał. Jeżeli dotrwaliście do końca, to zostawcie komentarz o treści woda, ale kreatywnie teraz poleciałem. Ja wam dziękuję za oglądanie i siema.